W tym filmie chciałabym opowiedzieć o rozliczeniu podatku VAT z Urzędem Skarbowym. Podatek VAT co do zasady jest podatkiem prostym, natomiast co do szczegółów jest podatkiem bardzo skomplikowanym. Ja tutaj tylko opowiem o tym prostym aspekcie, czyli w jakim momencie on powstaje i jak go rozliczamy z Urzędem Skarbowym. Nie będę się zagłębiać w te szczegóły. Więc żeby przedstawić te wszystkie kroki, kiedy ten podatek VAT powstaje i później w dalszych czynnościach jest rozliczany, musimy zacząć od faktury. Czyli najpierw przedsiębiorca sprzedaje coś. Ja tutaj na przykładzie sprzedaży usług przedstawię sprzedaż. Czyli powiedzmy, że sprzedaliśmy jakąś usługę. Sprzedaliśmy usługę, która powiedzmy co do zasady wynosiła 5200 zł, czyli tak została wyceniona przez tego przedsiębiorcę sprzedającego na 5200 zł i to jest jego przychód, to są jego pieniążki, on sobie je zarobił, ale jako podatnik VAT czynny musi do tej swojej sprzedaży doliczyć podatek VAT należny, jak jest podatnikiem VAT czynnym i wylicza go właśnie od kwoty netto, od tego przychodu, który jest właśnie kwotą netto, przez stawkę podatku VAT, która zgodnie z przepisami jest przypisana do danej usługi. To w przepisach jest wskazane, te wszystkie stawki, <clears throat> które obowiązują w kontekście różnych sprzedaży i tutaj na przykład sprzedaż większości towarów to jest 23%, sprzedaż większości usług 23%, to jest ta nasza stawka podstawowa, właściwie naszą stawką polską podstawową jest 22%, tylko wiele lat temu została ona <clears throat> podniesiona do 23%, pod pewnymi warunkami miał nastąpić powrót do tej stawki 22%, ale jak widzimy, lata mijają i cały czas jesteśmy przy stawce 23%, czyli to jest ta podstawowa. Ale na przykład eksport towarów czy dostawa towarów do Unii to już jest 0%. Oczywiście pod pewnymi warunkami, bo tak jak powiedziałam, VAT sam jako taki jest prosty, natomiast już w szczegółach jest bardzo, ale to bardzo skomplikowany. Więc ja tutaj przedstawię zagadnienie w oparciu o ten podstawowy zakres. Ja tu może właściwie dam jakąś kwotę taką bardziej szczegółową, żeby nam się grosze wygenerowały, dlatego, bo grosze również są istotnym elementem rozliczenia z Urzędem Skarbowym. Czyli liczymy razy 23% i podatek VAT należny tutaj w tym wypadku wyniósł 1208,42 grosze. Powstaje nam zobowiązanie, przepraszam, należność, którą będziemy oczekiwać, że osoba, która od nas kupiła tę usługę, zapłaci nam. I teraz co ciekawe, obowiązek rozliczenia podatku należnego, czyli od sprzedaży, tego tutaj, leży po stronie sprzedającego. Natomiast całą kwotę, kwotę netto i podatek, mówiąc kolokwialnie, sponsoruje nasz odbiorca. To znaczy w części tej kwoty netto to nie sponsoruje, tylko po prostu płaci nam za towar, za usługę, natomiast w części podatku już właśnie sponsoruje. Czyli to odbiorca pokrywa ten podatek tutaj należny, który nie jest naszymi pieniędzmi. Ta kwota nie jest naszymi pieniędzmi, musimy odprowadzić ją do Urzędu Skarbowego i to my musimy odprowadzić. Czyli już tutaj wyraźnie widać, że pojawi się kłopot w momencie, gdyby nam odbiorca nie zapłacił pieniędzy. Już pojawia się wtedy dla nas dylemat, szczególnie wówczas, kiedy ta nasza sprzedaż była wysoka i ten podatek został wyliczony jako duża kwota. Tutaj jest też całe duże zagadnienie nazwane złymi długami, ale to już jest zupełnie odrębny temat. Ja się zatrzymam tutaj na tym etapie wystawienia faktury i przyjęcia tej wersji idealnej, że te pieniądze do mnie trafią, do tego przedsiębiorcy, który sprzedał. Powiedzmy jeszcze, wprowadzimy sobie jedną fakturę zakupu, żeby to było wyraźnie widoczne, jak ten podatek odliczymy. O, nie wiem, jakim cudem mi się tutaj zrobił już grudzień. Miał być listopad. I tutaj nie będę już wpisywać. Powiedzmy, że to będzie ten sam dzień. I tego samego dnia została zakupiona na przykład usługa transportowa, czyli jakiś mój koszt powstał. Ja tutaj mam bodajże pod czwórką, tak. No i ta usługa transportowa kosztowała, wartość netto tej usługi był załóżmy 218 zł. I ten przedsiębiorca też jest podatnikiem VAT czynnym, wystawił nam tą fakturę i on też musi naliczyć ten podatek, który potem odprowadzi jako sprzedawca. Natomiast dla mnie to jest podatek już naliczony. Przyjmijmy tą samą stawkę podstawową.
który daje mi prawo do pomniejszenia mojego zobowiązania wobec Urzędu Skarbowego o właśnie te kwoty podatku VAT naliczonego. Czyli <clears throat> dopóki moje zakupy będą nośnikiem, mówiąc tak ogólnie, podatku VAT naliczonego poniżej mojego zobowiązania, to będę tylko obniżać moje zobowiązanie wobec urzędu. Natomiast jeżeli ja zrobię bardzo dużo zakupów, które przewyższą kwotę, z którego będzie wynikała kwota podatku VAT naliczonego wyższa niż moje tutaj, w tym wypadku 1208,42 grosze, wówczas to zobowiązanie wobec urzędu nie powstanie. Ale to już za chwilkę. Na razie wprowadźmy właśnie jedną fakturę przychodową, jedną fakturę kosztową i tutaj w tym momencie będziemy mówić o zobowiązaniu, które będzie podobnie jak przy sprzedaży kwotą brutto, bo to ja zapłacę nie tylko za tą usługę transportową, ale za ten podatek, który ten, co mi dostarczył tą usługę, będzie musiał odprowadzić do Urzędu Skarbowego. I teraz w ciągu miesiąca oczywiście tych faktur jest wiele, wiele faktur sprzedaży, wiele faktur zakupu i przychodzi koniec miesiąca, właściwie przychodzi ten moment, kiedy ja chcę rozliczyć podatek, kiedy muszę podatek rozliczyć. To jest do 25 następnego miesiąca rozliczam podatek. Powiedzmy, że ja sobie przyjmę datę, no niech ona będzie jakiś 20 grudzień. No bo wiadomo, że <clears throat> są tacy, co odkładają na ostatnią chwilę. W grudniu akurat wyjątkowo 25 to jest wolny, więc w tym wypadku chcę mieć już to z głowy, rozliczam się w tym momencie. I teraz tak, tutaj mam sytuację bardzo prostą, bo jedna kwota to jest należny, jedna kwota naliczona, ale tak jak mówiłam, tych dokumentów może być bardzo dużo, wobec czego pierwszy krok to muszę ustalić, ile mam tego podatku należnego. Najprościej można to na zestawieniu obrotów i sald sobie tutaj zobaczyć, ponieważ tu się pojawi właśnie suma w jednej kwocie, czyli nie muszę nic dodawać, po prostu w obrotówce będę widziała, ile mam należnego, a ile mam naliczonego za dany miesiąc. <clears throat> Ja muszę te kwoty wyksięgować z tych kont, na których w sposób na bieżąco księguję, czyli mówię o tych kontach 221 i 221, 1 i 2. Jak zajrzymy do planu kont, no to mamy właśnie tak, rozliczenie z tytułu VAT i pod tym kontem syntetycznym są umieszczone przynajmniej trzy konta. Ich może być tu więcej, ale przynajmniej trzy pojawiają się, czyli podatek VAT należny, podatek VAT naliczony i rozliczenie z Urzędem Skarbowym. I teraz przystępując do rozliczenia, ja muszę wyksięgować te kwoty z tych kont. Jak to robimy?
W obrotówce już wiem, jaką kwotę muszę wyksięgować, jeżeli chodzi o podatek należny. Tak jak mówię, no tu mamy idealnie, bo mamy jedną fakturę, ale z obrotówki wiemy, jaka to jest kwota. I teraz jeżeli mówię o wyksięgowaniu, to oznacza, że księguję po drugiej stronie, czyli jeżeli podatek VAT należny normalnie jest księgowany po stronie ma, to ja go wyksięguję po stronie winien. W tym momencie na koncie 221.1, jak zajrzymy tutaj do zapisów, powinno być saldo 0. To będzie oznaczało, że konto zostało wyczyszczone, czyli rozliczone na razie księgowo. Więc taką czynność wykonujemy. <clears throat> A po drugiej stronie przerzucamy to na konto, to, które nam służy właśnie. Oj, nie wpisałam, przepraszam, nie tutaj. To jest miejsce, gdzie sprawdzam konta, a tutaj dekrety wprowadzam. Wobec czego tu mam rozliczenie z urzędem i przeksięgowując na to konto, ten podatek VAT należny wraca na swoją stronę należną. Tu widać, tak? I teraz robię dokładnie tą samą operację dla podatku VAT naliczonego. Czyli już będę się trzymała tej samej daty, no bo wiadomo, siadłam i teraz postanowiłam, że sobie rozliczę. Tak księgowa właśnie postępuje. I w tym wypadku wyksięgowuję podatek VAT naliczony, czyli jeżeli on pierwotnie został zaksięgowany po stronie winien, jak widać w ogóle podatek VAT zawsze się trzyma kwoty netto, czyli jeżeli kwota netto dla przychodu to jest strona ma, no bo przychód zawsze po stronie ma, to podatek będzie też po tej samej stronie VAT i dla kosztów, dla zakupów po stronie winien, ponieważ koszty zawsze po stronie winien. Więc jeżeli podatek VAT naliczony pierwotnie pojawił się po stronie winien, to jeżeli mówimy o wyksięgowaniu, to wprowadzamy go na stronę przeciwną i tym samym na koncie 221.2 powinnam już mieć saldo 0. I rzeczywiście mam. Mam saldo 0. Wróćmy do dekretów, ale muszę drugą stronę, bo mam błąd, tak? Zasada podwójnego zapisu. Więc po drugiej stronie mam to moje konto, które służy mi do rozliczenia z urzędem. I sobie tutaj księguję drugą stronę. Czyli już tutaj mam prawidłowo wszystko wyksięgowane. Jeżeli będę analizować tutaj te zapisy, to tak jak mówię, po stronie podatku VAT należnego i naliczonego mamy wyzerowane salda, już nie będę pokazywała, przed chwilą pokazałam. Natomiast po stronie tego konta rozliczenia pojawi się jakieś saldo.
<clears throat> I to jest to saldo, które mówi nam o tym, że z tego podatku należnego, który pierwotnie miał 1208 zł 42 grosze wartość, pozostało jeszcze po odliczeniu podatku naliczonego do odprowadzenia do Urzędu Skarbowego 1158 zł i 28 groszy. Ale uwaga, do Urzędu Skarbowego nie odprowadzamy groszy. Do Urzędu Skarbowego odprowadzamy pełne złotówki i zasadę zaokrąglania tej kwoty stosujemy taką podstawową, czyli jeżeli wartość groszy jest do 50 groszy, to zabieramy te grosze, a jeżeli by było tutaj załóżmy 60 parę groszy, powyżej 50, to dodajemy, zaokrąglamy w górę. Widzimy, że musimy pozbyć się tych 28 groszy, jako że nie jest to 50, to po prostu je wyksięgujemy z tego konta 221,3. Ale na jakie konto z drugiej strony? <clears throat> Cały czas to jest jedna operacja, czyli rozliczenie. Czyli w tej chwili muszę z konta 221,3, czyli to konto, które służy do rozliczenia podatku VAT. Oj, znowu jestem nie po tej stronie. To jest arkusz, na którym sobie sprawdzam, natomiast dekretację tutaj realizujemy. Więc muszę teraz wyksięgować te 28 groszy i oczywiście wyksięgowuję z tego konta 221,3. Tak, te grosze były po stronie ma, czyli ja je wyksięguję po stronie winien. I już tam nie powinno być, zerknijmy, czy dobrze wykonałam to księgowanie. Czyli jeżeli ja teraz wezmę 221,3, to tutaj o, już mamy ładną, okrągłą kwotę, czyli uzyskałam ten efekt, który chciałam uzyskać. Natomiast po drugiej stronie, wracamy na dekrety, po drugiej stronie księguję, jak widać, druga strona wypada po stronie ma. W związku z tym mówimy o przychodach. I jeżeli jest to jakiś przychód, drobny, bo drobny, ale jest, to mówimy pozostałe przychody operacyjne, ponieważ to nie wynika z naszej działalności, ten przychód malutki, bo malutki, ale jest naszej podstawowej działalności, ale jest to pozostały przychód operacyjny. W tym wypadku mamy tu konto 761 i takie konto tutaj wprowadzimy. Czyli wprowadźmy 761 i pojawia się po drugiej stronie. Czyli mamy już gotową kwotę do zaksięgowania jako zobowiązanie wobec Urzędu Skarbowego, bo w sytuacji takiej, kiedy nie mam tej nadwyżki podatku naliczonego od zakupów, to zawsze będę musiała coś zapłacić do Urzędu Skarbowego. <clears throat> Czyli ostatnie księgowanie w tej sytuacji będzie zobowiązanie wobec Urzędu Skarbowego.
Czyli z konta 221.3 wyksięgowuję te 1000, muszę zerknąć, bo zapomniałam, jaka to była kwota, 221.3, nie to konto wrzuciłam, nie 221.2, tylko 3, 1158 zł. 1158 zł, czyli i tu też wrzuciłam nie to, co trzeba, czyli 1158 zł. Natomiast po drugiej stronie będzie konto <clears throat> zobowiązanie rozliczenia z urzędem, no, podobnie się nazywa, rozliczenie z Urzędem Skarbowym z tytułu VAT. To konto nam służy do takich technicznych przeksięgowań, natomiast to konto służy nam do zidentyfikowania zobowiązania, czyli będzie czekało na zapłatę przez rachunek bankowy. Czyli w tym momencie jaką mamy sytuację? Jeżeli przejdziemy do, możemy nawet na zestawieniu obrotów i sald sobie obejrzeć. Konto 221 jest puste. Wszystko zostało ładnie wyksięgowane, saldo jest wyzerowane i tak powinno wyglądać w sytuacji, kiedy to my musimy coś zapłacić wobec Urzędu Skarbowego, czyli jak mam nadwyżkę podatku należnego. Czyścimy sobie to konto całe. I ja to jeszcze tutaj również na zapisach możemy pokazać. 2, 2, 1. Syntetycznie sprawdzimy. I rzeczywiście ładnie mi się wyczyściło. Czyli to dla mnie to konto 221 3, tak jak mówię, służyło technicznie do uporządkowania tej kwoty i potem przeniesienia jej na zobowiązanie wobec Urzędu Skarbowego 225. To już jest w obszarze właśnie tych kont zobowiązania wobec tytułu podatków. No i oczywiście w kolejnym kroku, to już późniejszym, ja zapłacę to zobowiązanie i potem zwrotnie na wyciągu bankowym otrzymam informację, powiedzmy, że następnego dnia otrzymam informację, że taka płatność została zrealizowana z mojego rachunku bankowego. A tutaj zaksięguję sobie rozliczenie zobowiązania. O, czyli tutaj 225. Czyli na ten moment, jeżeli wejdę na zestawienie obrotów i sald na przykład, to tutaj widzę, że mam zobowiązanie wobec Urzędu Skarbowego, bo jest saldo. W momencie, kiedy ja zapłacę, czyli z mojego rachunku bankowego zeszły te pieniądze, jak schodzą pieniądze, to zawsze księgujemy po stronie ma, a tutaj rozliczam zobowiązanie, księgując drugą stronę.
I jeżeli teraz wejdę na zestawienie obrotów i sald, widzę, że to zobowiązanie zostało rozliczone, saldo jest 0. Saldo 0 oznacza, że zostało to rozliczone. Czyli <clears throat> to zagadnienie tutaj przedstawione w sposób, tak jak powiedziałam, bardzo podstawowy, ale też oddaje właśnie te kroki, które należy wykonać, żeby na koniec miesiąca ten podatek VAT rozliczyć z Urzędem Skarbowym. Oczywiście inaczej będzie, tak jak już wspomniałam wcześniej, kiedy tego podatku naliczonego będzie więcej, wówczas nie będę miała salda ma na koncie 221,3 i wówczas nie będę musiała nic zapłacić do Urzędu Skarbowego, a ten podatek naliczony mogę albo przerzucić na następny, przenieść na następny miesiąc i potem on będzie dodany do zakupów z przyszłego miesiąca w rozliczeniu, takim samym jak tu przedstawiłam, czyli oprócz faktur z bieżącego miesiąca będę miała jeszcze ten podatek z poprzedniego, z faktur podatek naliczony przeniesiony, albo mogę złożyć wniosek o to, żeby te pieniądze mi zostały wypłacone. To już zależy od sytuacji konkretnej. Także tyle, jeżeli chodzi o zagadnienie w ramach takich podstawowych zagadnień.